Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam pięć pojazdów z naszego zaplecza, tak zwanych barnfindów albo gardenfindów, albo garage findów. Jak zwał, tak zwał, czyli po prostu mówiąc po polsku podstodolniaki. Zaczniemy od tego Chevroleta. Co prawda można się zmylić e, tą obudową, obudową silnika od Ursusa, jednak jest to Chevrolet e, Zoe, tak się chyba to wymawia. E, przed wojną takie Chevrolety były w Wojsku Polskim. One są, zobaczycie zaraz, nasz operator pewnie wklei zdjęcie, one są z takim płaskim ryjem z przodu. E, no co, no jest to, jest ta ciężarówka przerobiona była na wozidło. Tu był taka kipa. Tam nawet jeszcze mamy resztki, resztki, e, resztki do wykipowania właśnie mechanizmu. No i co? Jest bardzo skrócona rama, co możemy tu zobaczyć. Jest po prostu ucięta tu. Do tego jest zwężony most, potężny, potężny dyfer. No jest to bardzo, bardzo ciekawa substancja. Nie wiem, czy nam się uda kiedyś, kiedyś powrócić do oryginału, ale na pewno nawet w tej formie, jeśli chodzi o, o ciekawość tego pojazdu, to jest naprawdę, naprawdę duża. Mamy, mamy silnik, e, szóstkę rzędową z Chevroleta razem ze skrzynią biegów, układ kierowniczy. Już widać, że to tak sobie wszystko obrosło meszkiem. No to co, na, na co warto zwrócić uwagę, to zachowano oryginalne felgi i część opon. No jest to bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ciekawa przeróbka powojenna. Właściciel, od którego kupiliśmy, to twierdził, że resztki kabiny gdzieś były, były za stodołą, jednak ich nie znalazł. No tutaj takie prowizoryczne siedzenie i pod nim a, zbiornik, zbiornik paliwa mamy, tak? Bardzo, bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Takie origami.
Huh. Będę za puzzle składać. Jedziemy do numeru dwa, którym będzie Star Szambiarka. Drugim pojazdem na naszej liście będzie Star dwadzieścia pięć, a właściwie prawdopodobnie Star dwadzieścia siedem w zabudowie asenizacyjnej, więc jest to po prostu, krótko mówiąc, szambiarka. Bardzo rzadka zabudowa, bardzo ciekawy stan, jak widać, cały też we mchu. Przyszły, przyszły nasz projekt, ale musimy postanowić, co z nim robić. Czy robić projekt na, na tip-top, czy po prostu zostawić go, zostawić go w takim stanie, bo no można powiedzieć, że jest to szambiarka zombie. Jak widać, to jest to szambiarka kurołap, drzwi pod wiatr otwierane. Jeszcze oryginalny napis Przedsiębiorstwo Gospodarcze, Komunalne i Mieszkaniowe Konstantynów Łódzki, więc rzut beretem od, od nas. E, to, co jest ciekawe, to zachowały się wszystkie pompy i mechanizmy. W sumie mógłbym zwolnić tą blokadę, ale trochę się boję. Mamy tutaj tą bekę. Jak widać, można ją otworzyć też z tyłu. E, pusto. Uhu. Pusto, chociaż leży takie małe coś tam, nie wiem. Tak jak powiedziałem, bardzo, bardzo ciekawa zabudowa, chyba jedyna taka, która jest znana. E, no ze wszystkimi detalami, na przykład tymi szybkami rewizyjnymi. Tutaj mamy uchwyty na węże, skrzynkę na akumulatory. Tak jak powiedziałem, jest to prawdopodobnie jedyny taki znany pojazd. Myślę, że będziemy go, myślę, że będziemy go robić, no ale jeszcze mamy, jeszcze mamy na to chwilę czasu. Co ciekawe, pojazd ten o dziwo znalazł rolę w filmie. Grał w filmie pod tytułem Soul Catcher.
Soul Catcher.
Nie mówiłeś, że tu czeka cała zafajdana armia.
Jest to polska, polska produkcja traktująca o, nie wiem, podobno straszny gniot, o jakichś zombie, szpiegach. I grał pojazd, w który głów-, główni bohaterowie, e, wjeżdżają z pełną prędkością, jest wielki wybuch. Na szczęście, jak widać, nie było wybuchu.
I put in that work. If you pull it, better pop it. Even your hood here watching. Now failure ain't an option. Better put in that.
Tam jest chyba taki już ostateczny e, taki miernik rewizyjny. Tam jak już jest, to jest podkorek. A tutaj za to mamy jedyny bezpieczny zbiornik w tym samochodzie. Trzecią pozycją na tej liście jest pojazd naszego kolegi Marcina od Motobazaru. Jest to Sunbeam Rapier z lat sześćdziesiątych. Czerwony, szybki, dwudrzwiowy i na maksa zgnity. A, zobacz, że Rapier. Rapier to jest chyba jakiś taki... O, chyba jest kołpak. Zobacz, to jest między fotelami stół dla pasażerów. Było palone w aucie. To jest ładny korek w lewo. Możemy go gdzieś wykorzystać. Ogólnie samochód nie jest w złym stanie. Tutaj, tutaj trochę szpachla odchodzi, ale myślę, że to się zateguje, więc... Nie no, ogólnie to ma fajną linię i jako taki dwudrzwiowy klasyk z lat sześćdziesiątych, no tylko, że już nic nigdy z niego nie będzie, no, na części i to tak na słowo honoru, no. Gdzieś tyle brakuje, żeby się drzwi zamknęły. Co ciekawe, nawet taki strup grał w kilku produkcjach. E, grał jako pojazd, grał jako wrak e, w holenderskim serialu Dziedzic i grał jako wrak na polu razem z Warszawą Pickup. E, w polskim filmie, kurczę, nie pamiętam nazwy, grała tam ta dziewczyna, która śpiewa w zespole Kwiat Jabłoni. Nie wiem, co to było. Tutaj też delikatnie chyba daszek jest do malowania. No podsufitka jest lepsza naprawdę niż w niektórych poważnych youngtimerach. O, ktoś tu chyba miał gniazdo.
Pamiętacie z przyrody albo e, z geografii, że mech najbardziej rośnie na północnej stronie drzewa. No to tu rośnie na północnej stronie samochodu, a w dodatku świetnie magazynuje wodę, dzięki czemu to może sobie w komfortowych okolicznościach ten samochód może sobie dogniwać swoich dni. Tak, rzeczywiście, zobacz, aż, aż leci. Numer cztery to Nysa pięćset jeden z lat sześćdziesiątych.
Four.
Kupiliśmy ją, żeby dostarczyła części do naszego projektu Nysa pięćset jeden M O i właśnie niedługo będzie szabrowana. Jest w dużym stanie kompletności, chociaż stan, jak widać, jest opłakany i no niestety, ale się złamała. Ona się złamała, a nas załamała. Z tego, co udało nam się ustalić, to jeszcze za poprzedni właściciel był sprzedawcą kwiatów i roślin. Tutaj jest jego jak gdyby, no nie jest to logo jego firmy, tylko jego imię, nazwisko, miejscowość oraz gmina, w której działał. A z drugiej strony, a z drugiej strony mamy jeszcze poprzedniego właściciela na pierwszej farbie. Nie wiemy, co tu jest, ale działał w Raciążu. Więc historia na drzwiach wypisana. No, tu możecie zobaczyć, o, te piękności. Fotele są, zobaczcie, czymś obszyte, są w stanie po prostu do wyczyszczenia, umycia. Jest y, y, stara deska rozdzielcza, są biegi przy kierownicy, te mechanizmy wszystkie są. Jest silnik dolniak, co już w dzisiejszych czasach jest, jest dosyć cenne. Mamy bardzo fajny dwa w jednym Ursus Bison i do tego można sobie browarka otworzyć, ale to po robocie. Spółdzielnia Pracy Strażackiej. Nie wiem, wolę tego nie otwierać. Była to Nysa jeszcze tego typu, że nie miała w ogóle drzwi bocznych. Tam możecie widzieć takie, jak gdyby taką bandę oparcia przez e, całą długość samochodu, a miała tylko tylne drzwi.
Wiadomo, że jakby się chciało, to by była do uratowania, ale tutaj raczej koszty wielokrotnie by przewyższyły późniejszą wartość. Zresztą ze względu na detale, na wszystkie jakieś klameczki, zameczki, e, właśnie kupiliśmy ją, żeby, żeby uzbroić naszą... Oj, tutaj jest dosyć spora szczelina. Naszą Nysę milicyjną.
I put in that work. If you pull it, better pop it. Even your hood here watching. Now failure ain't an option. Better put in that work. Put in that work. Better put in that work.
Ja pierdykam, widziałeś, co tu jest? Tego to nie widziałem. Jest każarówa na kablu. Wyglądam, jakbym miał pomysł. Jest bardzo, bardzo dużo fajnych detali, które naprawdę nam e, posłużą, tak? Nawet są e, te górne lampki, nam się przydadzą, bo w tamtej Nysie chyba są trzy na suficie. Tutaj już widzę dwie ładne. No jest, jest tego sosu tutaj, no. Ostatni na dzisiaj pojazd e, będzie dosyć i ciekawy, i nietypowy, ponieważ jest to Adler e, dwa liter, czy dwa liter, jak to mówią nasi zachodni bracia. Jest o tyle niezwykły, że posiada bardzo unikalną i poszukiwaną karoserię Karmann. Jednak niestety e, sowieccy inżynierowie postanowili polepszyć właściwości jezdne poprzez dodanie zawieszenia oraz układu napędowego z Pobiedy. Można zobaczyć tutaj dużo, e, dużo sowieckich detali, jak te lampki, te lampki. E, no wiadomo, koła jak od jakiegoś ułaza, kapsle gaz, że też trochę zrusyfikowane. Fajne, duże drzwi otwierane pod wiatr. Jest to chyba jeden z większych Adlerów e, Cabrio. Środek nie jest w jakimś złym stanie. E, tu też mamy trochę taki miszmasz, bo mamy na przykład e, zegary oryginalne w naprawdę fajnym stanie. Z tego co pamiętam, jak chłopaki odpalili, to nawet e, ciśnienie oleju jest podłączone do, do tego silnika sowieckiego. No ale tu na przykład już mamy po środku wspawane niestety e, ampery, benzynę i wodę po zegary ruskie. No. Środek jest całkiem, całkiem nie najgorszym stanie. Tu ktoś zadbał o takie pokrowce. Nie wiem, wydaje mi się, że to mogą być oryginalne fotele od tego. Kanapa też jest niczego sobie. Taki elegancki kuferek z epoki.
No co, no kiedyś będziemy, będziemy planowali zdobyć może, nie wiem, podwozie od takiego Adlera albo po prostu na części z jakichś innych Adlerów i skompletować tak, żeby to jakoś miało ręce i nogi, bo mówię, no karoseria, karman karoserii jest bardzo pożądana, bardzo, bardzo pożądana, bardzo ciekawa. O, tu mamy, tu mamy strzałkowy, ramieniowy kierunkowskaz. Też bardzo fajnie. Fajnie, że tego nie zaspawali, bo bardzo często to po prostu zaspawywali. Mamy znak radzieckiego czasu, ale mamy też bardzo ciekawą rzecz tutaj na, e, na tym dachu składanym, ponieważ jest to okienko od Gaza sześćdziesiąt siedem, czyli Czapajewa. Więc sobie chcieli tak tutaj jeszcze ułatwić na przykład wykręcanie czy jazdę do tyłu. No. Tutaj nie ma nic ciekawego, chyba to jest koszula poprzedniego właściciela. A nie, to jest Elka, to nie wejdę. No na pewno jest to samochód do uratowania, a że jest to duży niemiecki kabriolet, to na pewno warto o tym pomyśleć. Pokażę Wam jeszcze silnik. O, silniczek tak się prezentuje. Może i silnik jest nieoryginalny, ale za to sygnał jest Boscha, także można uznać, że pod maską częściowo jest oryginalny. Jeszcze jest godne podkreślenia w tym modelu, jest to e, szyba dzielona, co przednia, co znacznie dodaje mu takiego uroku i masywności. E, no i jest to w przeciwieństwie do poprzednich Adlerów, czy jeden siedem, czy, czy Triumfów, czy Triumfów Juniorów, które miały wszystkie pojedynczą szybę. Mi się wydaje, że taka podwójna szyba jeszcze tak łamana, to dodaje mu szerokości, jest taki, No kawał auta, no. Trochę wygląda to jak pod offroad szykowany, ale dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie o naszych krótkich strzałach, które będą się ukazywały gdzieś w okolicach środka tygodnia oraz o naszych e, zwyczajowych filmach, które będziemy umieszczać w niedzielę do południa na kanale. Zapraszam też do zajrzenia na nasze social media. Do następnego, graciarze.